Cześć. To jest bardzo wyjątkowe miejsce, bo jest tutaj tak cicho. To jest absolutnie niesamowite, jak można usłyszeć, usłyszeć ciszę. To jest doświadczenie, które może my dorośli mamy, ale wiele z naszych dzieci nie ma tego doświadczenia. I myślę, że warto poszukać takiej opcji nie tylko w wakacje, ale może właśnie w ciągu tygodnia. Dzisiaj jest czwartek i to nagrywam, żeby wybrać się gdzieś z dzieckiem, urwać je ze szkoły. Tego nie mówiłem. I dać doświadczyć ciszy. Ja i tak tam bardzo daleko słyszę autostradę gdzieś w tamtym kierunku, ale tu jest tak cicho poza tym. Szum wiatru i wody. Tego bardzo trzeba. Polecam.